Dzień dobry, kolejny filmik na kanale. Odpowie nam na pytanie, kiedy zrobić następny trening. Żebyście nie czekali, skąd to się bierze, to powiem Wam tak. Dzień, dwa po tym, jak poczujemy, że dana grupa mięśniowa się zregenerowała. Przestała nas boleć. Już czujemy, że jest dobrze. Dzień, dwa później należy zrobić następny trening. I teraz skąd to się bierze? Mamy zjawisko superkompensacji, czyli nadbudowy po treningu. Mamy tutaj wykres sprawności, T to jest bodziec. Sprawność spada po treningu, następnie jesteśmy zmęczeni, sprawność zaczyna się podnosić, odbudowujemy się po treningu i ta nadwyżka tej sprawności, ta nadbudowa potreningowa, ona też nie trwa wiecznie. Widać, że tutaj ona też będzie spadać do zera. I tutaj mamy jakieś okno czasowe do kilku dni, w których należy zrobić następny trening. I w ten sposób uzyskujemy stały przyrost sprawności. I tak przez przynajmniej 9 miesięcy w reżimie treningowym. Dla każdej grupy mięśniowej można wyznaczyć taki wykres osobno, ponieważ raz robimy plecy, raz robimy nogi. Ciężko jest przy jakimś odpowiednim zaawansowaniu zrobić całe ciało na jednym treningu. A więc to się będzie na siebie nakładać. Dlatego znamy te kulturystyczne na pewno przysłowia, że poniedziałek to jest klata i biceps. Bo ciężko jest robić grupy mięśniowe, ciężko jest ćwiczyć całe ciało na jednym treningu. Zaczynamy to rozbijać na pewnym zaawansowaniu, zaczynamy dzielić na przykład na nogi i od pasa w górę. Potem na klatkę piersiową i plecy. Zaczynamy to ciało dzielić, bo potrzebujemy tak silnego bodźca, że nasze ciało ma problemy z energetycznym przystosowaniem się do reżimów treningowych. I tak, tutaj wydzieliłem fazy. To jest faza zmęczenia do 2 godzin, to jest odbudowa ATP w mięśniach i kreatyny. Następnie tutaj jest odbudowa, czyli do 2 dni syntezujemy białko, odbudowujemy zapasy glikogenu w mięśniach. I tutaj już mamy tą fazę tego naddatku, możliwości wykorzystania tego naddatku sprawnościowego. I teraz To, co mówiłem na ostatnim filmiku, jeżeli nas boli ścięgno, to nie jesteśmy w stanie ćwiczyć, więc nie jesteśmy w stanie wykorzystać tego naddatku treningowego. Więc tak ćwiczymy, żeby się nie uszkodzić, bo każdy stan zapalny wydłuża nam fazę tą F2, F3, czyli wydłuża nam czas odbudowy, przez co skraca się możliwe okno do zrobienia następnego treningu. Bo jeżeli mnie boli ścięgno, to mięsień już jest zregenerowany, on już czeka na następny trening, ale ja nie jestem w stanie ćwiczyć, bo mi noga na to nie pozwala. Więc ból potreningowy zmniejsza moją zdolność do wykonywania następnych treningów i zmniejsza możliwe tempo uzyskiwania przyrostu sprawności. Dlatego tak ważne jest, żeby ta tkanka łączna, ścięgna, więzadła, chrząstki muszą się w pełni zregenerować do następnego treningu. Możemy, jeżeli te warunki nie będą spełnione, możemy doznać przeciążenia, że czujemy, że nie regenerujemy się z treningu na trening prawidłowo. To jest jak wyginanie druta. Wyginam drut, wyginam drut, wyginam drut, on za każdym razem jest luźniejszy, ale w pewnym momencie pęknie. I wtedy następuje zjawisko przetrenowania, czyli nasze ciało nie nadaje się na trening, nie mamy ochoty na trening i nasze długoterminowe cele związane z powiększaniem swojej sprawności nie mogą zostać zrealizowane przez to, w jaki sposób obchodziliśmy się ze swoim ciałem. Oczywiście prawidłowe żywienie, sen, suplementy, odnowa biologiczna, mentalne zaplanowanie tego treningu prawidłowo, żeby się nie uszkodzić, to oczywiście zmniejsza szansę na uzyskanie tego przeciążenia, a w konsekwencji przetrenowania. Ale nie jest to